Hej ludziska, ja jestem Basker, a to jest Minecraft i w dzisiejszym odcinku jeszcze nie wiem, co będziemy robić. Mieliśmy robić yy, miejsce dla villagerów, w sensie, żeby się rozmnażali, ale chyba wolę to zrobić poza nagraniem, bo jeszcze muszę zobaczyć, jak to zrobić. Znaczy w miarę wiem, ale chcę to zrobić dobrze. Yy, więc myślę, że nie było takiego dokładnego zwiedzania tego świata, więc być może zrobimy sobie to teraz. Zwiedziłem na razie tyle. Yy, <clears throat> mogę jakoś sprawdzić, ile to jest? Uuu, teleport tu. Gdybym tylko mógł. Yy, chyba nie mogę sprawdzić, jak to jest daleko. No ale pójdziemy sobie gdzieś w tą stronę. Pozwiedzać świat, bo mój odcinek z zwiedzaniem świata trochę się nie udał, bo nie wrzuciłem go w ogóle, bo się zepsuł. No. Tyle zebrałem z jaskini, że to sobie mogę tutaj odłożyć. Nie przepaliłem jeszcze tego. E, znalazłem dodatkowe diamenty jeszcze po drodze, zbierając węgiel i no w sumie całą resztę. Zużyłem prawie cały kilof diamentowy. Sobie zamienię, na razie będę żelazem kopał. Diament sobie zostawię na potem. Mm, zapomniałem wyjąć obsydianu stamtąd. Znaczy wyjąć, wykopać. Yy, żeby mógł zrobi-, żeby móc zrobić mm, enchanting table. Yy, a właśnie a propos tego, weźmiemy sobie sugarcane'a i go gdzieś posadzimy. Potrzebujemy chyba tylko jednej książki, no ale zawsze... A nie, przepraszam, potrzebujemy jednej książki, żeby stworzyć sam enchanting. A już bym chciał go zrobić na trzydziesty level. No po co enchantować jakiś diamentowy kilof na piąty level, powiedzmy. To się nie opłaca. Yy, Okej, chyba noc idzie. <clears throat> Co mi się tak średnio podoba, ale na szczęście tu mamy obok łóżko. Nie wchodzisz tutaj, nie, nie, nie. Mogę już spać? Jeszcze nie. No, nawet nie wiedziałem, że jak jest burza, to można spać. Się villager zamknął, no dalej nie. Czy ten domek jest niczyj? No sobie go wezmę. <clears throat> No więc, tyle z jaskini, tyle jeszcze dookoła i też z mm, różnych skrzynek. Znaczy buty sam zrobiłem, bo się pomyliłem. Myślałem, że butów nie mam, a miałem buty, nie miałem e, spodni. Dobra. Już jest na tyle ciemno, mogę iść spać? Tak, mogę iść spać. Świetnie. Dobra, idziemy spać i ruszamy w drogę. Cały uzbrojony, co prawda jeszcze niezbyt dobrze. Mam dwa miecze, spoko, bo ten się już kończy. Jakbym coś słyszał. Eee, to sobie wezmę do ręki. Workbench idzie ze mną. Znaczy crafting table, kiedyś to się nazywało workbench. Eee, mamy tam ul. Jak będę wiedział, co z nim zrobić, to wtedy coś z nim zrobię. Czy tam jest grzyb wielki? Chyba tak.
No w sumie tak na tym to widzę. Ale grzybów wielkich nie potrzebuję. Mamy iść w tamtą stronę, czyli gdzieś tam. Okej. Eee, dobra. Eee, tak więc myślę, że jutro zaprezentuję wam, jak wygląda to całe Villager Breeder to się nazywa, no, że do rozmnażania villagerów urządzenie. <laughs> Eee, pokażę, jak zbudować i tak dalej. Nie jest to trudne, ale po prostu zaraz nie chciałem. Zajęłoby to może nie cały odcinek, znaczy chyba cały odcinek bardziej, bo nie wiem, czy mam... Ja się wracam. Będę miał psa? <laughs> Chyba. O ile zechcę moje kości. Okej, ale znaleźliśmy psa. Jest progres. Nazwę go Pimpuś. <laughs> Okej. Eee, no to nie było planem tego odcinka, no ale wiecie. Jak jeszcze kota może znajdę, no to nie mam ryb w sumie. Więc nieważne. Kości dwadzieścia dwie. Raczej się uda. To jest tylko raczej. Eee, e? Jedzenia mamy mało, dlatego sprintuję. <laughs> Ale mamy dużo mięsa zombiaka. Więc to będę używał. Tam coś jest. Tam jeszcze nie byłem w kopalni. Kiedyś tam zejdę. Na pewno. Pewnie psa nie znajdę. Mogę go już nazwać, bo mam name, name tag. E, psie. Kolejne jakieś jaskinie. O, słyszałem go gdzieś. Tu jest. Po jednej kości. Po dwóch? Ucieka. <laughs> Po trzech? Nie, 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 nie. O, i jest, mamy psa. Nad czym się zastanawiam, czy go zaprowadzać już teraz do... Zaprowadzę go już teraz. Do mojego domku nowego. Kto wie, co się może stać. Od razu odłożę kości, bo nie będą mi potrzebne. Żelazo. Kiedyś, może kiedyś. Yy, tak więc. Myślę, żeby tak, bo to... Hmm. Yy, to dalej myślę nad tym, co będzie w następnym odcinku. Mimo że jeszcze jest ten odcinek. <laughs> Ja wiem. Ale to trzeba pomyśleć zawczasu. Yy, zbuduję dwie rzeczy. Cześć. <laughs> Zbuduję dwie rzeczy. Yy, rozmnażarkę <laughs> do villagerów. Yy, to będzie mały projekt, więc zbuduję dlatego dwie. I drugą rzeczą, nie wiem, czy już zbuduję, ale na pewno zacznę. Pimpuś, chodź tutaj. <laughs> E, ale już na pewno zacznę. E, to... Siadaj. To będzie farma mm, żelaza.
Dlaczego mam wielkie plany co do żelaza? Chcę bardzo dużo hopperów, to się chyba nazywało. E, więc będę tego potrzebował od groma. No ale dobra, wracając do tego odcinka, straciliśmy dokładnie sześć minut. <laughs> Nic kompletnie nie robiąc. Znaczy, no dobra, wzięliśmy psa. O, wow. Mamy, mamy psa. Do jaskini nie schodzimy teraz, już byliśmy dwa odcinki, więc nie. Fuj. Fuj jaskinie. E, idziemy sobie zwiedzić. Specjalnie w tym kierunku idę, bo chciałbym znaleźć bardzo duży ocean. Co może być w oceanie takiego fajnego? No właśnie, tam będzie mój, mój dom. Kiedyś. Idę w do, dobrą stronę. To bardziej w tą stronę muszę iść. No. E, zjem sobie szynkę. Uwielbiam. <laughs> Kłaść pochodnie, kiedy coś jem. Jakieś owce. Na razie zostawię, nic blisko domu nie będę zabijał, bo potem mogę mieć problem, żeby sobie stworzyć jakieś farmy. A może farmę zwierząt zrobię. To też jest dobre. Ale na razie nie myślimy o tym. Mhm. Coś więcej się pokazało, dalej las. Niby fajnie, bo oceany są nudne trochę, no. <laughs> Ale... Wezmę sobie trochę drewna. No to na łódkę na przykład. Bo mamy... Możemy mieć za mało. O łódce nie pomyślałem, dopiero teraz mi to przyszło do głowy, że możemy wypłynąć. Może znajdziemy fortecę. U, hej. Pszczółka. Nie pamiętam, jak ciebie się, znaczy jak się ul zbierało, żebyś ty mnie nie zaatakowała. Więc jeszcze nie teraz. I w sumie jak zbierać ul, bo ostatnio chyba zniszczyłem i nic nie wypadło z niego. Więc mech. E, Okej. Hmm. Dobra. Coś ładniejszego już teraz jest? Chyba muszę iść w tą stronę. No, raczej tak, bardziej tam idziemy. Dobra. E, z czego szukam na tym oceanie? Na pewno twierdzy, znaczy twierdzy, to się nazywa tej podwodnej. Bo nawet to nazywał podwodnym, podwodną twierdzą. I, no i co, bo mogę. <laughs> E, na pewno chcę znaleźć miejsce, gdzie będę daleko od jakichkolwiek yy, wysp, od kontynentu i tak dalej. Znaczy jakaś wysepka mała może być, bo ją i tak zrównam z ziemią prawdopodobnie. Eee, twierdza podwodna bardzo by mi się przydało, potrzebuję gąbek, żeby pozbyć się stamtąd wody. Nie chcę sypać kilkuset, kilka, no kilkuset metrów kwadratowych, nawet kilku tysięcy chyba. No. Eee, piasku i potem to niszczyć, żeby się pozbyć wody, więc wolę gąbki. Kilka piecyków i tak dalej, i tak dalej. Mhm. E, tam umarłem? W którą stronę ja idę? To bardziej w tą muszę iść. No już się pomyliłem. <laughs> No cóż.
Dobra. Na razie nic tu ciekawego nie ma, na mapie też nie widzę. <laughs> Dobra, nieważne. Odwołuję, mamy drugą wioskę. Czyli villagerów mamy pod dostatkiem. Może ta będzie ładniejsza nawet. Chyba takie same. Nie, ta jest troszkę większa chyba. Zobaczę dzisiaj osiedle. Jedną chyba zrównam z ziemią, zrobię tam po prostu hodowlę villagerów. Nie wiem jeszcze którą. Zobaczę od tego, gdzie będę miał dom. Tą bliższą zrobię farmę. Ała. Też szczerze, tak będę przez ten nether podróżował między tymi miejscami. Więc to nie ma znaczenia za bardzo, którą wybiorę jako tą bliższą. Teraz pomyślałem, co ja powiedziałem, że którą wybiorę, którą będzie tą bliższą, a ta bliższa to jej nie wybiorę. <laughs> Bo wybiorę miejsce i no i ta bliższa będzie bliżej. Yy, tylko <laughs> wybiorę tą, która będzie farmą. O, villagerów. Co my tutaj mamy? Nie mamy kowala. No cóż. Znaczy to się na tyle pozmieniało, że teraz są w innych... Chociaż może to jest kowal? Nie wiem, tak się pozmieniało, że nie mam pojęcia. Wezmę łóżko, bo nie mam. Mam nadzieję, że się nic nie ścina. <laughs> Powtarzam to jeszcze raz, ale teraz odgrywam... Odkrywam? Odkrywam. E, teren, więc... Troszkę może się ścinać. Nie, nie wezmę. Nie. Um, tyle? Cześć, to jest chyba jakiś taki kowal? Mm, nie, to jest... Jakieś lederowe rzeczy robi. Mhm. Ups, ociosałem drzewo. <laughs> Jedzenie wezmę. To jest oak, to nie. Postawię mu pochodnie. Dobra, masz w prezencie. Nie pogniewasz się. To jest duży domek. Tu na pewno coś będzie. No, idę z tobą właśnie. Hej. Słyszałem kota. Tu jest gdzieś kot. Będę miał jeszcze kota do tego wszystkiego. No nie wybiorę. A, dobra, bo stracił profesję. Już myślałem, że ją polubił za to, że mu zniszczyłem. Jaki kot fajny. Co ja potrzebuję na wędkę? Pająki. Damn it. Ja chcę kota. Ale wiem, że jest w wiosce. Więc go znajdę łatwo, chyba. Ile y, pierogów chciałem powiedzieć, nie wiem czemu. <laughs> Ile ziemniaków. Ja tego nie wezmę. Zbyt dużo miejsca zajmuje. Na małą wartość. Tu nic. Nie, no to bogata ta wioska jednak. Lepsza. No w sumie większa. Uuu, wiecie co, ja jednak tutaj zostawiam wszystko. Ja tu kiedyś wrócę i to wezmę, bo... Nie, to już nie zostawię. <laughs> Kiedyś to po prostu wezmę, bo na razie może mi miejsca zabraknąć. Nie wiem, co znajdę w tej przygodzie. Eee, Iron Golem. Hell, hello.
E, tu jest kolejny. Czy tu w kominku coś nie było? Z kominek, prawda? Nie. Nie ma. Pomyliło mi się z czymś. Ale głęboka studnia. Teraz jeszcze wyjść z niej nie mogę. Już mogę. Dobra, co wy tu macie takiego fajnego? Dalej nic? Tu pewnie też nic nie będzie. Bo to są małe. O. No, się zamkłem. Kolejny kot. Chcę mieć kota, psa, świnie. <laughs> Wszystko. Ale mniejsza z tym. Tu byłem, byłem. Pamiętam. Nic nie było? E, zwierzątka nawet mają, jak fajnie. Może tu zrobię te farmy wszystkie. To nie jest głupie. Tam coś na pewno będzie. Jest bogate, ale tutaj też. Uuu, emeraldy. Mogę już z nimi handlować. <laughs> Ich własnymi emeraldami, ale okej. No, robi się noc. Zaraz się prześpimy. Ho, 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 bookshelfy. No to to już wezmę. <laughs> Szkoda, że tylko tyle. Tu mogę książkę postawić, tak? Jeżeli dobrze pamiętam. Tyle? Znaczy bookshelfy to jest dużo, więc nie narzekam. No, fajnie. Przestań im te pochodnie zostawiać. Bookshelfy tu. Idziemy spać. Chyba komuś zająłem miejsce. Znaczy to jest moje, moje łóżko, więc trudno. Okej, zabieramy łóżko. Jak zginiemy, będziemy daleko najwyżej. E, well. Gdzie mamy iść? W tamtą stronę, to mi dużo nie mówi. Na east? Chyba tak. Zgadłem? Jeżeli to jest... nie obraca się razem z nami, to zgadłem. Eee, konie. O, konia jeszcze mieć. O, miałem, mam siodło, ale mam w domu. Wiem, żeby tu wrócić, tak? Mam, mam to na mapie. Dlatego lubię mapy. Mógłbym niby tworzyć własne. Z sugarcane'a, ale... Znaczy w sumie jest bardziej z papieru. A papier z sugarcane'a, więc... No. Mniejsza. Dużo świń. Naprawdę, tu chyba zrobię sobie taką wioskę... Ale że ona też jest ładna. Bo ładniejsza nawet od tej. Jedną wioskę na pewno chciałbym jakoś ogrodzić, zrobić im jakieś mury, coś taki... O. Chyba to słychać. Jak nie, to właśnie jakiś helikopter leci. Ja mam otwarte okno, bo jest gorąco. Yy, trudno. Czy tu jest... Uuu, ja tu byłem? Wygląda, jakbym tu był? Coś mi się kojarzy, jakbym tam był. Yy, ale na wszelki wypadek to sprawdźmy.
Yy, złamany statek. Strzaskany. No, może tak. Jaskinia. Nie, nie dzisiaj. Nie, nie namówisz. Pająk. Wędkę? I rybę mieć? Nie. <laughs> Nie teraz. Mamy inne priorytety. Yy, przed jedzenie, którego będzie mi zaraz brakować. Yy, mam łuk. Jakby co. Nie wiem jeszcze na co, bo wolę mieczem walczyć. Jesteśmy już tego blisko. Od tej yy, złamanej łódki złamanej. Łódki, statku. O, właśnie. To jest bardziej statek, <laughs> nie łódka. Łódka to będzie moja. No to właśnie w tamtym miejscu, na tym statku, yy, wybudujemy sobie łódkę i popłyniemy gdzieś. Nie wiem gdzie. Ładnie teraz te oceany wyglądają, jak spojrzałem. Wiedźma, dobra, się zdziwiłem, co tam się pojawiło takiego. Pod ziemią? W ogóle wiedźma w tym miejscu? Może? Chyba tak, kiedyś były tylko na bagnach. Mm. Właśnie, farmę wiedźmy trzeba zrobić. Eee, po co? Nie posadziłem sugarcane'ów, ale widzę następne. <laughs> Teraz mi się przypomniało, jak tam spojrzałem. Eee, aha, mamy tam iść. Chyba tam był. Znaczy, i sugarcane'ów bym nie zabrał? Jak to tak? Eee, no dokończając, eee, farmę wiedźm na pewno zrobię, żeby nie musieć biegać po redstone'ie, zbierać tego, tylko już będę miał. Eee, wiedźmy jeszcze co dają? Bone meal chyba? Wiadomo, fiolki. Glowstone? Wszystkie rzeczy chyba potrzebne do potek. Więc się przyda, na pewno. Eee, to tylko tyle? Bo chyba tu nie byłem, bo nie kojarzę. Nie, to nie... Uuu. Ohohoho, miłe zaskoczenie. To no wezmę. Dobra. Fajnie, fajnie. Ciekawe, czy jest tutaj coś jeszcze. Głębiej na przykład. Jest kanion, który mógłbym zwiedzić. Nie, nie teraz. W ogóle? Mogę się... Mogę już zatonąć? Nie, może kamień... O, kilo wezmę w rękę, będę cięższy. Myślałem, że ten kanion jest zbudowany z jakiegoś innego y, kamienia, ale nie. <laughs> I myślałem, że to jakiś dungeon czy coś. Dobra. Ehe. Tu będzie chyba się już zaczynał ocze-, o, ocean. Ocean. Sugarcane widzę. Zbiorę sobie go. Chyba słyszałem lawę, ale mogę się mylić. Eee, w następnym odcinku będę miał kilof zenchantowany już na maksa, bo mam trzydziesty level. Chyba że zginę. Co jest prawdopodobne, ale no nie chciałbym. Mhm. Stawiamy to. Z tego robimy sobie łódkę. Jej, jaka kolorowa łódka.
Yy, martwi mnie to, że tam już jest jakaś wyspa. Pokaż mi. Chyba że to będzie wyspa, to wtedy się nawet cieszę. Bo sobie jakieś połączenie zrobię do tego. Jak się tą łódką teraz fajnie pływa, naprawdę. Ten dodatek do Minecrafta. Hmm. Mogę kogoś wsadzić tutaj. No i co, już cały kont- kontynent tutaj jest? Nie. Proszę. Może tam popłynę. Blisko spawnu będę miał dom. Co? Pod wodą nic nie widzę. Żadnej świątyni. Mhm. Kolejny ląd. To chyba nie jest ocean. Na dół? Tu będzie ocean? Prawdopodobnie. Tak strzelam, nie jestem pewien. <laughs> Ryby. To nie to, czego szukam. Chociaż nie powiem, ryb szukałem, ale to chwilę temu. Nie teraz. Kolejna jakaś wysepka, ale na szczęście mała. Jestem... Pokazują się biomy tutaj jak kiedyś? Eee... Gdzie to było? Jest, ocean. Jestem na oceanie niby teraz. No jakoś tego nie widzę. Dobra, to jest malutka wysepka. Tu będzie większy ocean, na sto procent. <laughs> Mam nadzieję. <laughs> Chcę bardzo głęboki, żeby był. Tu tam pływa. Delfiny. Czy delfina można mieć? Chciałbym. Szkoda, że nie ma rekinów w Minecrafcie. Nie zaczynaj się tam nic. Chyba że pustynia, to przyjmę. Nie, to nie jest pustynia. Ale tu... Ale tu i tam się zaczęło coś pojawiać. Ale tutaj już takie, mm, nie powiem, tam jest coś kwadratowego. Czyżby świątynia? Tfu. Cały czas mówię o tym jakoś inaczej chyba. Twierdza. No, tam też się coś pojawia. <laughs> Nie róbcie mi tego. Szczerze, tu jest chyba wystarczająco miejsca. Pokażcie mi to. No jeszcze nie odkryłem zbyt dużo. E, zrobię coś strasznego. O, jak bardzo ścina na O B S-ie. Proszę mi to odkryć wszystko. O dziwo nie czuję ścinek. Poczekam, aż się wszystko odkryje. Napiję się wody. Tam coś jest chyba lawa? Może. Znaczy może to na pewno, to bardziej ocean, ale... Yy, ścina. I zbyt dużo mi nie pokazało. No bo w sumie ocean. Dobra, <laughs> zmienię to. Zaraz zaczęło pokazywać, jak chciałem zmienić. Tak teraz patrzę na to, chyba będzie ok mieć tu dom. Tylko ten dom na razie, na razie dom będę miał piętnaście. Może. Na razie dom będę miał w tamtej wiosce. Hmm. No ale w przyszłości, jak już będę miał tą gąbkę właśnie, możesz się renderować tutaj.
Mamy to. Mamy to, ale nie wiem czy... Co ja nie chcę schodzić. <laughs> Pomysły na następny odcinek mi się zmieniają teraz. Bo bym bardzo z wielką chęcią tam zszedł. Nie wiem co zrobić. <laughs> Możecie napisać, czy chcecie, żebym tam wszedł. Już w następnym odcinku, czy może za dwa odcinki. E, tylko że jak wchodzę tutaj w następnym odcinku, no to moja szansa na śmierć jest bardzo duża. Więc nie bardzo tego chcę jednak teraz <laughs> po dłuższym namyśle. Mm, fajne miejsce, nie powiem. Tak, tu będzie chyba idealne miejsce. Czy delfiny atakują squidy? Kałamarnice? Nie wiem, nie znam się. Coś tam jest ciekawego. Nie, to jest duży ocean. Tu robimy mój dom. Dosyć głęboki chyba jest. Wygląda to dobrze. Pode mną jest stopielec. Czy jak on tam się nazywał? No cóż. Dobra, ale to chyba będzie tyle na ten odcinek. Zwiedziliśmy już wszystko. Mamy mój, y, mamy mój, no w sumie mój swój, swój własny mamy, o. E, ocean. To jest wyspa w ogóle. Co mi się nawet podoba. Gdzieś tu sobie zrobię. Będzie takie duże, dokładnie jak rysuję. E, przynajmniej taki jest zamysł. Wiecie, jak to jest projekt, a wykonanie już go ostateczne. <laughs> No. Eee, I to będzie w sumie bardzo fajne. Mam tutaj do swojego spawnu, który spawn jest gdzieś tu, czy nawet tutaj jest. Tu chyba jest, bo musiałem przez cały las przebiec. No to bardzo blisko spawnu oryginalnego do portalu. No to będzie dosyć daleko. Więc tutaj zrobię po prostu taką wioskę ozdobną. Tyle. Ją naprawię. A tutaj zrobię farmy różne. Żelaza. Farmę villagerów. Nie wiem co jeszcze, ale coś wymyślę na pewno. E, tu jest bardzo ciekawie. Tu będzie mój dom. E, jeszcze może tam popłynę pod koniec. E, o ile w dobrą stronę płynę. Tak, w dobrą. Mhm. Będzie dobrze. Dosyć daleko są. sto na sto? Coś takiego? Znaczy może dobra, to nie będzie sto na sto, bo to będzie y, okrąg. Więc o średnicy sto. Może sto pięćdziesiąt. Żeby miasto zrobić na dole. Zobaczę. <laughs> Wszystko już w przyszłości będzie. Wyspy kolejne chyba. Chociaż nie, to jest ta sama wyspa, tylko mi się dopiero teraz na mapie zrenderowała.
Okej, to wygląda fajnie. Nie, to nie jest ta wyspa. To jest jakaś nowa, tu sobie chciałem zrobić. No jeszcze tu w to miejsce bym popłynął. O ile dobrze, na south, tak. Na południe. Wezmę? Nie chciałem tego brać? What the f... E? Może to wytłumaczyć, co tu się zadziało? W ogóle czemu to jest wszystko na górze? To się na dole musiało dziać i to... Ale o co chodzi, że jestem za ciężki, mi się łódka podtapia? <laughs> Nie wiem, nie rozumiem. Yy, tu miałem płynąć. Tak. <laughs> E, mamy kelpa? Tak, kelpa mamy. Kelp służy do przepalania, z tego co pamiętam. Można zrobić bardzo fajną, taką automatyczną przepalarkę, że będzie cały czas dostawać e, za darmo paliwo. Mm. I ekspiarkę można w ten, w ten sposób zrobić. To jest dobre, żeby mieć szybko trzydziesty level. Chyba wiem, co to jest. Pod spodem jest magma, to co się świeci. Magma ściąga w dół, jeżeli jest w wodzie. Mhm. To właśnie to. Mnie tutaj porwało. Mapo, <laughs> come on. Zrób, że coś pożytecznego. Chyba tu w tym miejscu będzie. Nie wiem, cały czas zmieniam miejsce e, położenia mojego domu. Ale chcę, żeby to było dobre. West. No West. No taki bardziej, o, w to miejsce bym płynął. E, żółwik? Czy ja widzę żółwia? Już mi zaczęło ścinać coś, więc pięćdziesiąt dziewięć F P S nie pokazuje O B S, ale już mu nie ufam. Masz jajka? E, słabo tak. Jeden żółw. Samotny. Wymrze. <laughs> Trudno. <laughs> Okrutnie to zabrzmiało. Tam ryby pływają, myślałem, że znowu jakieś kelpy. Squidy, delfiny. No, to jest w miarę duże miejsce, z tego co widzę. I to miejsce będzie fajne. Już mi się podoba. Płynę do brzegu, ale to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, na razie. Cześć.